Elo. <clears throat> Melo. Kolejne rzeczy. Chcecie być niewidzialni, ale trochę widzialni? W tym samochodzie pewnie inni mają sposób. Przebierają się za czarną postać, mieszają się, ale można jeszcze to zrobić inaczej. Jak ktoś ma mało czasu. Weź tą pozę i tutaj, tutaj idziesz i musisz po prostu wejść na to i patrz, prawie cię nie widać. I jak chcesz, możesz się pomniejszyć, to chyba byłoby pewnie mniej widać cię. A chcesz skakać po wodzie? Zaraz tobie pokażę jak. Musicie wsiąść tą pozę jumpik. Nie umiem tego wymawiać. I znowu skoczyć na jeżdżalnię. O, i skakacie. Skakacie po prostu po wodzie. Czy to jest log- logiczne i legalne?